Cześć, witam serdecznie na moim kanale i zapraszam na moją prezentację właśnie tego komiksu Batman, Rozbite Miasto i inne opowieści. Komiks jest w twardej oprawie z obwolutą z edycji D C Deluxe. Widzicie? Cena okładkowa tego komiksu, kiedy był wydany, wynosiła dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Mamy tutaj cztery opowieści o Mrocznym Rycerzu. Laureaci nagrody Eisnera, scenarzysta Brian Azzarello i rysownik Enduro Rizo zmienił styl współczesnego komiksu kryminalnego. W tym albumie przedstawiamy wszystkie opowieści o Batmanie, które wspólnie stworzyli właśnie ci dwaj artyści. I to są właśnie Rozbite Miasto, Rycerz Zemsty, Spadek oraz Blizny. Zdejmijmy sobie może. Otwórzmy sobie komiks i co nieco powiem Wam, o czym mamy tutaj historię. Pierwszą historią tytułową będzie właśnie, będą właśnie blizny. Nie tak jak mieliśmy na obwolucie Rozbite Miasto, właśnie akurat blizny. Tu mamy właśnie wszystko fajnie przedstawione, od którego do którego mamy zeszyt i historię, poszczególne strony. Akurat pierwszą historią mamy blizny. Jest to historia czarno-biała, bardzo krótka, ale bardzo też klimatyczna, opowiadająca o tym, jak Batman dopadł zabójcę, już po prostu dopadł go, a zabójca przypomina jednego z kryminalistów z azylu Arkham, jakim jest Zsasz. Czyli ten człowiek, który, ten kryminalista, który miał takie nacięcia na ciele, na swoim całym ciele. Każde nacięcie znaczyło po prostu jakąś jego ofiarę. No i tutaj jest praktycznie cała ta historyjka, jest taki jeden monolog, o którym po prostu Batman stara się znaleźć odpowiedź, dlaczego on popełnia te przestępstwa, dlaczego zabija ludzi. Tutaj nawet możecie się przyjrzeć ofiary właśnie Zsasza. Nie wiem, czy to dobrze wymawiam, jeśli źle, to przepraszam. To jest taka króciutka historyjka, ale bardzo klimatyczna. I tu już mamy koniec. Następnie mamy właśnie tytułowy komiks, jakim jest Rozbite Miasto. Rozbite Miasto, które opowiada nam, jak Batman próbuje rozwikłać pewną zagadkę, pewną sprawę kry-, kryminalną. Yy, na swojej drodze spotyka bardzo wielu różnych, yy, kryminalistów, tak swoich groźniejszych kryminalistów, jak na przykład Killer Croc, Pingwin, Scareface, a także jego najgłówniejszym przeciwnikiem, czyli jakim jest Joker, nikt inny jak Joker. Bardzo fajna, klimatyczna historia, rozgrywająca się oczywiście w Gotham, ale, yy, w strugach deszczu, praktycznie każdej nocy, kiedy Batman wychodzi w tym, w tym, w tych zeszytach na, yy, na ulicę, yy, mamy deszcz. Co mi się w tym komiksie też bardzo podobało, to monolog, jaki Batman praktycznie rozmawia, yy, rozmowa, yy, tak jakby ze samym sobą, tu w tych dymkach właśnie jest tego bardzo, bardzo dużo i to jest chyba największym atutem tego tytułowego Rozbitego Miasta.
Klimat wręcz wylewa się z tych zeszytów, co mi się bardzo podobało. Kreska, powiem Wam, że z początku nie mogłem się do niej przyzwyczaić, szczerze mówiąc, bo to nie jest, nie jest to mój styl ulubiony rysowania, nie, nie, nie będę po prostu tutaj, no, że tak powiem, no, owijał w bawełnę, ale z czasem się do tego przyzwyczaiłem i, i bardzo mi się y, podobała. Wręcz pasuje po prostu do, y, do tego zeszytu. Także Rozbite Miasto y, podobało mi się chyba najbardziej ze wszystkich historii tutaj zawartych. Ma ona sześć części. Mamy także tutaj taki trochę powrót do, przeszło-, do przeszłości Bruce'a Wayne'a, czyli do jego największego koszmaru, jakim była utrata jego rodziców. I też taki opowiadający jakby między, między innymi o tym, że jaka jest największa słabość Batmana, że każdy ma jakieś słabości, każdy się czegoś boi. Okazuje się, że tutaj Bruce Wayne, Batman w tym rozbitym mieście najbardziej boi się po prostu zasnąć. Po prostu się boi zasnąć, gdyż zawsze przypominają mu się te sceny sprzed wielu lat, kiedy jego rodzice zginęli. Po prostu zginęli. Także ja sobie już tutaj polecę dalej, nie chcę wam tu pokazywać zakończenia. Będzie, przejdźmy sobie do następnej historii. Jeszcze trochę. Następną historią, już tutaj chyba przeleciałem dalej. Sobie pozaznaczałem, już sam nie pamiętam nawet co. Następną historię mamy Batman Rycerz Zemsty. Rycerz Zemsty opowiadająca nam, jest to historia alternatywna, yy, zapowiadająca jest historia alternatywna, która opowiada nam o postarzałym Thomasie Wayne, czyli ojcu Bruce'a Wayne'a, który po prostu przywdziewa kostium Batmana i w mieście, w którym on działa, spotykało kiedyś olbrzymią tragedię. I kim okaże się największy przeciwnik po prostu tutaj w tej historii Thomasa, no to dowiecie się z tego, tego zeszytu. Też bardzo fajna, klimatyczna historia. Kreska podobna tak jak do poprzedniego. Ostatnim komiksem jest Spadek. Czekajcie, nie chcę wam tu tak zbytnio pokazywać tego, przelecę. Spadek. Jest to historia Spadek. Batman zajmuje się sprawą morderstwa miliardera. I źródłem po prostu wszelkiego tak jakby nieszczęścia okazują się nie złoczyńcy, ale po prostu zwykłe, najzwyklejsze w świecie pieniądze.
I Mroczny y, Rycerz będzie musiał tutaj zrobić wszystko, żeby oczywiście ujawnić zagadkę. Słuchajcie, jest to komiks typowo taki kryminalistyczny, bym powiedział, a szczególnie te Rozbite Miasto, typowo te kryminalistyczna, kryminalistyczna historia, bym powiedział, ale nastawiona właśnie na taki bardziej, bym powiedział, no kurczę, na rozwiązywanie zagadki, bo praktycznie w tej pierwszej historii cały czas Batman próbuje rozwikłać tam pewną historię, nie będę wam opowiadał, nie chcę wam psuć tutaj zabawy. I tak samo te dalsze historie mają podobny wydźwięk. Na końcu mamy tutaj no, troszeczkę dodatków, znikomej ilości bym powiedział, ale zawsze coś, zawsze coś, praktycznie nie mamy nic. No i na końcu mamy posłowie Kamila Śmiałkowskiego. Słuchajcie, i to by było na tyle. No i czy ja mogę polecić ten komiks? Słuchajcie, no jak najbardziej ja jako na przykład, ja jako fan Batmana, jego największy mój, moja najlepsza postać, jaką ja lubię z całego uniwersum komiksowego, no nie mogłem mieć złego na niego słowa powiedzieć. Oczywiście to nie jest jakaś dla mnie najlepsza historia z Mrocznym Rycerzem, ale na pewno bardzo dobra. Przeczytałem ten, ten komiks też z tego powodu, gdyż w następnej kolekcji D C Bohaterowie i Złoczyńcy będziemy mieli właśnie, yy, właśnie będziemy mieli Batman i tutaj mamy Rozbite Miasto, a w tej edycji będziemy mieli, już Wam mówię, Batman Złamane Miasto, czyli będziemy mieli dubla. Jestem też ciekaw właśnie, czy będą w tej kolekcji D C Bohaterowie i Złoczyńcy jakieś dodatki, yy, którego nie mamy w tym, bo też szczerze mówiąc to wątpię. No ale na pewno na końcu komiksu, jak w każdej kolekcji D C Bohaterowie Złoczyńcy, na samym końcu będziemy mieli jakiś wywiad, czy jakieś, nie wiem, jakieś rozmowy, to tego jestem pewien, ale jestem ciekaw, czy może będę jakiś dodatkowy zeszyt, nie wiem, alternatywny czy coś, no jestem tego właśnie ciekaw. No i będziemy sobie po prostu robili porównanie, jak ten komiks dostanę. Także jeszcze raz, ja gorąco polecam ten komiks Batmana, jeśli go jeszcze oczywiście nie czytaliście, bo warto, warto oczywiście jak najbardziej go mieć w swojej kolekcji. Napiszcie jakiś komentarz, co wy o tym sądzicie. Polubcie, udostępnijcie, subskrybujcie mój kanał. I co? Będziemy się widzieli w kolejnych moich materiałach. Cześć!